Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie ułamki dziesiętne i zacznijmy od tego, jak w ogóle je zapisywać. Weźmy taki zapis zero przecinek jeden. To inaczej jest po prostu jedna dziesiąta i możemy to też zapisać jako ułamek zwykły, po prostu jeden przez dziesięć. Inny przykład to minus pięć przecinek czterdzieści dwa i czytamy to jako minus pięć i czterdzieści dwie setne. Oczywiście również możemy zapisać to w postaci ułamka dziesiętnego. I tutaj taka drobna porada, tak naprawdę tyle, ile miejsc mamy po przecinku, tyle zer będzie w mianowniku, czyli na przykład tutaj są dwa miejsca po przecinku, więc na dole będzie sto w mianowniku, mamy minus pięćset czterdzieści dwie setne, a zatem jest to minus pięć i czterdzieści dwie setne, również zapisując to w formie ułamka zwykłego. Weźmy jeszcze ostatni przykład, zero przecinek zero siedemdziesiąt osiem. Tutaj widzimy, że mamy trzy miejsca po przecinku, więc będziemy mieli w mianowniku tysiąc. Jest to siedemdziesiąt osiem tysięcznych. Również taką zamianę możemy wykonywać w drugą stronę, czyli jak mamy ułamek zwykły, to możemy przejść na dziesiętny, na przykład siedemdziesiąt sześć setnych, no to inaczej te zero przecinek siedemdziesiąt sześć, a chociażby minus dwa tysiące pięćset czternaście dziesiątych to minus dwieście pięćdziesiąt jeden przecinek cztery. No i ostatni przykład to sześćdziesiąt trzy stutysięczne. Tutaj wystarczy policzyć, ile mamy zer. Tych zer jest pięć, a zatem będzie pięć miejsc po przecinku. Natomiast pamiętajmy, że jeszcze jest sześćdziesiąt trzy, czyli dwa są już zajęte, a zatem będziemy mieli trzy zera, czyli zero przecinek zero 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 sześćdziesiąt trzy. No dobrze, no to przejdźmy dalej. Bo jeżeli mamy jakiś taki ułamek, w którym jest dziesięć, sto, tysiąc i tak dalej, to bardzo łatwo go zamienić na ułamek dziesiętny. Ale co zrobić, na przykład kiedy mamy jedną drugą? Tutaj musimy skorzystać z rozszerzania ułamków. No i żeby zrobić taką najbliższą liczbę, która ma jedynkę i same zera, no to wystarczy pomnóżyć dwójkę przez pięć, będzie to dziesięć. Górę też musimy pomnożyć przez pięć, skoro dół pomnożyliśmy, więc będziemy mieli po prostu pięć dziesiątych. Kolejny przykład, cztery dwudzieste piąte. No i tutaj pierwszą, najbliższą liczbą, która składa się z jedynki i samych zer, na pewno będzie setka. Wystarczy pomnożyć przez cztery. Górę też mnożymy przez cztery. Będziemy mieli cztery razy cztery, czyli szesnaście setnych. Kolejny przykład to minus pięć ósmych. No i tutaj z ósemką jest trochę ciężej, ale w zasadzie możecie po prostu zapamiętać, że osiem razy sto dwadzieścia pięć to jest tysiąc. Górę również pomnożymy przez sto dwadzieścia pięć i będziemy mieli minus sześćset dwadzieścia pięć tysięcznych.
A jak sobie poradzić w przypadku ułamka niewłaściwego, na przykład siedemnaście czwartych? Oczywiście możemy to rozszerzać już w tym momencie do, w tym wypadku setki. Natomiast ja polecam najpierw um-, zamienić na ułamek zwykły, to trochę oszczędzi nam rachunków. Będziemy mieli cztery i jedną czwartą, no i jedną czwartą bardzo prosto zamienić, bo wystarczy pomnożyć przez dwadzieścia pięć, będziemy mieli cztery i dwadzieścia pięć setnych. Kolejny przykład to cztery czterdzieste. No i tutaj możemy się zastanowić, w jaki sposób moglibyśmy to rozszerzyć. Natomiast w przypadku czterdziestki najbliższą taką liczbą byłby tysiąc. Ale jeżeli się przyjrzymy, to możemy to skrócić przez cztery. Na górze zostanie jeden, na dole dziesięć. No i nagle robi nam się od razu ułamek dziesiętny, bo to jest jedna dziesiąta. No i znowu przypominam, jeżeli tylko możemy, to skracajmy, bo bardzo często, szczególnie zadania na poziomie licealnym, są robione w taki sposób, że jak się je skróci, to robi się je bardzo szybko, ale jeżeli się ich nie skróci, no to niestety trzeba liczyć i liczyć, szczególnie na poziomie rozszerzonym. No i weźmy jeszcze jeden przykład, trzydzieści trzy dwudzieste drugie. No i tutaj znowu nie będziemy raczej szukać liczby, do której będziemy rozszerzać dwadzieścia dwa, bo obie z tych liczb, i trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa, dzielą się przez jedenaście, więc możemy skrócić. Na górze będziemy mieli trzy, na dole dwa, więc mamy trzy drugie, czyli jeden i jedna druga, a to jest po prostu jeden i pięć dziesiątych albo jeden i pół. Tak jeszcze krótko powiem, że taka zamiana ułamka zwykłego na dziesiętny nazywa się rozwinięciem dziesiętnym. No i czasami jest tak, że takie rozwinięcie dziesiętne jest skończone, czyli tak jak tutaj mieliśmy na przykład jedna druga to zero i pół i tak dalej, to czasami są takie liczby, których niestety nie jesteśmy w stanie zamienić na ułamek dziesiętny skończony. I wtedy ich rozwinięcie dziesiętne jest nieskończone i takim przykładem jest chociażby jedna trzecia. Jeżeli wpisalibyśmy to w kalkulator, no to zobaczymy, że będziemy mieli zero, trzy, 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 trzy i chociaż na kalkulatorze jest oczywiście skończona liczba trójek, to tak naprawdę, jeżeli chcielibyśmy wykonać takie rozwinięcie dziesiętne, no to nigdy byśmy nie skończyli. Ta trójka cały czas w trakcie tego dzielenia by nam się pojawiała i takie coś zapisujemy jako okres. Zapisujemy to w nawiasie, więc mamy zero przecinek, nawias, trójka, zamykamy nawias. Są to po prostu trzy dziesiąte w okresie albo zero przecinek trzy w okresie. Kolejnym przykładem są chociażby cztery jedenaste. Tutaj również, jeżeli byśmy skorzystali z kalkulatora, to zobaczymy, że jest to zero przecinek trzy sześć trzy sześć trzy sześć, a zatem ten okres ma długość dwa, więc można to zapisać jako zero przecinek trzydzieści sześć w okresie. No ale okres może być też znacznie dłuższy, na przykład pięć trzynastych to zero przecinek trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące sześćset piętnaście w okresie. Więc widzimy, że okresy mogą być naprawdę długie.
Ale też może tak być, że najpierw będzie kilka liczb, na przykład dwa przecinek jeden i później dopiero czwórka w okresie. A zatem tych konfiguracji jest bardzo dużo. No ale przejdźmy teraz do takiego typu zadań, które może się pojawić, czyli mamy jakąś liczbę, jakieś rozwinięcie dziesiętne ułamka nieskończone, mamy podany okres i ktoś pyta nas, jaka jest liczba na jakimś tam miejscu po przecinku. Na przykład jeżeli mielibyśmy zero przecinek osiemdziesiąt dwa w okresie, no i ktoś by nas zapytał, jaka liczba jest na dwudziestym dziewiątym miejscu po przecinku. No i tutaj możemy oczywiście to wszystko wypisywać i krok po kroku liczyć, ale jest też szybszy sposób. Zobaczmy, jak długi jest okres. Składa się on z dwóch cyfr. Skoro tak, wystarczy dwadzieścia dziewięć podzielić przez dwa, jest to pełne czternaście i jedna druga, a zatem jest to pełne czternaście przejść tego okresu i pierwsza cyfra. A co jest pierwszą cyfrą w tym okresie? Ósemka. A zatem na dwudziestym dziewiątym miejscu po przecinku jest ósemka. Kolejny przykład będzie trochę trudniejszy. Weźmy sobie siedem przecinek dwadzieścia jeden i czterysta pięćdziesiąt sześć w okresie. Czyli tutaj widzimy, że na początku jest te siedem dwadzieścia jeden, a później już te cztery pięć sześć, cztery pięć sześć, cztery pięć sześć cały czas będzie się powtarzało. No i teraz ktoś by mógł się zastanowić, przez co powinniśmy tutaj podzielić, jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, co jest na trzydziestym czwartym miejscu po przecinku. No i ja tutaj trochę podpowiem, no bo tak, okres ma długość trzy, ale na samym początku jeszcze po przecinku mamy dwie cyfry. Więc wystarczy te dwie cyfry odjąć, czyli tak naprawdę nie obchodzi nas trzydzieste czwarte miejsce po przecinku, tylko trzydzieste drugie, ale tak jakby nie było tych dwudziestu jeden. No i dzielimy to przez trzy, bo taka jest długość tego okresu. trzydzieści dwa podzielić przez trzy to jest dziesięć całych i dwie trzecie, a zatem będzie to druga cyfra, a w okresie drugą cyfrą jest tutaj piątka, a zatem na trzydziestym czwartym miejscu po przecinku, jeżeli już wrócimy do tej trzydziestki czwórki, no to będzie piątka. Za pomocą tej metody tak naprawdę jesteśmy w stanie policzyć dowolne miejsce po przecinku. Wystarczy zrobić ewentualne jakieś odejmowanie i później dzielenie. No, bardzo to upraszcza, bo nie musimy na pewno niczego wypisywać i no, polecam korzystać z tego, bo szczególnie w przypadku na przykład, nie wiem, no, tysięcznego albo jeszcze <laughs> dalszego miejsca po przecinku, to raczej nikt nie będzie miał ani sił, ani chęci, żeby tyle wypisywać. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.